To wiadomość, która wstrząsnęła światem polskich mediów i poruszyła serca widzów w całym kraju. Edyta Wojtczak, legendarna spikerka Telewizji Polskiej, ikona elegancji i profesjonalizmu, znalazła się w centrum niepokojących doniesień dotyczących jej stanu zdrowia. W wieku 89 lat kobieta, która przez dekady była głosem i twarzą polskiej telewizji, zmaga się z poważnym osłabieniem organizmu. Informacje o jej stanie pojawiły się po tym, jak osoby z bliskiego otoczenia zwróciły uwagę na coraz częstsze oznaki zmęczenia, trudności z poruszaniem się oraz momenty, w których artystka zdawała się tracić równowagę. Mimo że zawsze unikała rozgłosu i chroniła swoje życie prywatne, tym razem wieści o jej problemach zdrowotnych stały się publiczne, budząc powszechne wzruszenie i troskę. Edyta Wojtczak przez lata była symbolem klasy i spokoju. Jej obecność w studiu, charakterystyczny ton głosu i ciepły uśmiech budowały atmosferę zaufania i pewności. Dla wielu Polaków była kimś więcej niż tylko prezenterką, była częścią codzienności, głosem, który wprowadzał porządek i spokój w świat pełen zmian. Dziś jednak ten głos, który towarzyszył milionom, milknie coraz częściej, a sama Edyta Wojtczak rzadko pojawia się publicznie. Według źródeł z kręgu jej przyjaciół coraz częściej potrzebuje pomocy w codziennych czynnościach. Zdarza się, że dłuższe rozmowy ją męczą, a lekarze zalecają jej maksymalny odpoczynek. Ostatnie miesiące przyniosły także zauważalne zmiany w jej wyglądzie. Osoby, które miały okazję ją spotkać, opowiadają o wyraźnym osłabieniu, ale także o niezmiennym blasku w jej oczach. Ten blask, który przez lata dodawał jej siły, dziś kontrastuje z delikatnością i kruchością, jaka pojawiła się w jej postawie. Niektórzy twierdzą, że Edyta Wojtczak często wspomina dawne czasy, rozmowy z kolegami z redakcji i chwile, gdy telewizja dopiero się rodziła. To wspomnienia, które dają jej siłę, ale też przywołują tęsknotę za światem, który odszedł bezpowrotnie. Dla wielu to nie tylko wiadomość o pogarszającym się stanie zdrowia znanej postaci, ale także przypomnienie o przemijaniu, o kruchości życia nawet tych, którzy wydawali się wieczni. Edyta Wojtczak, laureatka prestiżowej nagrody Super Wiktor z 1992 roku, przez niemal 4 dekady była jedną z najważniejszych postaci telewizji polskiej, a dziś jej historia ponownie porusza kraj. Cała Polska trzyma kciuki, by legenda mikrofonu i ekranu odzyskała siły i spokój. Subskrybuj nasz kanał, aby nie przegapić kolejnych informacji o stanie zdrowia Edyty Wojtczak i innych najważniejszych postaciach polskiej kultury i mediów. W ostatnich dniach media obiegła wiadomość, która wstrząsnęła opinią publiczną i wzbudziła ogromne poruszenie wśród miłośników polskiej telewizji. Stan zdrowia Edyty Wojtczak, legendarnej spikerki Telewizji Polskiej, okazał się znacznie poważniejszy niż wcześniej przypuszczano. Źródła bliskie rodzinie potwierdzają, że u 89-letniej dziennikarki zdiagnozowano chorobę neurologiczną o postępującym charakterze, z objawami przypominającymi demencję starczą połączoną z zaburzeniami układu ruchowego. Od kilku miesięcy artystka zmaga się z coraz częstszymi problemami z pamięcią, utratą równowagi, a także ograniczoną zdolnością mówienia. To dla niej szczególnie bolesne, ponieważ głos był jej największym narzędziem zawodowym, jej znakiem rozpoznawczym, który przez dziesięciolecia budził zaufanie i ciepło wśród widzów. Z relacji osób z jej najbliższego otoczenia wynika, że pierwsze symptomy pojawiły się już pod koniec ubiegłego roku. Edyta zaczęła zapominać nazwiska dawnych współpracowników, a czasami myliła daty i wydarzenia, o których przez lata opowiadała z pamięci. Początkowo bagatelizowała te oznaki, tłumacząc je wiekiem i zmęczeniem. Jednak z czasem doszły trudności z poruszaniem się, drżenie rąk i uczucie dezorientacji, które sprawiało, że nawet proste czynności, jak przygotowanie herbaty czy znalezienie odpowiednich dokumentów, stawały się wyzwaniem. Rodzina długo starała się chronić jej prywatność i zapewnić jej maksymalny komfort w domowych warunkach. Wnuczka dziennikarki, która często odwiedza ją w Warszawie, mówiła, że dla babci najtrudniejsze nie są objawy fizyczne, lecz świadomość utraty kontroli nad własnym umysłem. Wojtczak przez całe życie była symbolem perfekcji, opanowania i dokładności, osoba, która nigdy nie pozwalała sobie na pomyłkę przed kamerą. Dziś musi zmagać się z sytuacjami, w których zapomina imiona bliskich lub traci wątek w trakcie rozmowy. To doświadczenie, które głęboko ją rani, bo odbiera jej to, co przez lata było fundamentem jej tożsamości, jasność myśli i zdolność przekazywania słowa. Bliscy przyznają, że choroba zmieniła codzienność całej rodziny. Dom Edyty, niegdyś tętniący rozmowami i dźwiękiem radia, dziś jest cichszy, spokojniejszy, pełen nostalgii. Przy stole, przy którym kiedyś wspólnie oglądano wiadomości, teraz toczy się walka o wspomnienia. Zdarza się, że Edyta przez chwilę spogląda na ekran telewizora, jakby chciała rozpoznać twarze prezenterów, których niegdyś sama wprowadzała do zawodu. Potem cicho mówi: znam ich, tylko nie pamiętam skąd.
To zdanie rozdziera serce jej najbliższych, którzy bezradnie patrzą, jak kobieta o niezwykłej inteligencji i kulturze powoli traci kontakt z rzeczywistością. Jej przyjaciele ze środowiska medialnego również reagują z ogromnym smutkiem. Wielu z nich wspomina wspólne czasy w studiu przy Woronicza, gdy Edyta była niekwestionowanym autorytetem. Miała nie tylko nienaganną dykcję, ale też niespotykany spokój, dzięki któremu nawet w chwilach napięcia wprowadzała harmonię. Dziś to oni, dawni współpracownicy, wysyłają jej listy i kwiaty, licząc, że choć na moment przywrócą jej uśmiech. Niektórzy odwiedzają ją osobiście, jednak lekarze ograniczają te wizyty, aby uniknąć nadmiernego stresu. Z informacji przekazanych mediom wynika, że stan Edyty Wojtczak bywa zmienny. Są dni, gdy czuje się lepiej, wtedy potrafi porozmawiać z rodziną, przypomina sobie fragmenty dawnych programów, śmieje się, wspomina, ale są też chwile, gdy zamyka się w sobie. Patrzy w okno z pustym spojrzeniem, jakby próbowała uchwycić coś, co wymyka się z pamięci. Jej dłonie drżą, a oczy pełne są melancholii. To obraz kobiety, która walczy, choć wie, że przeciwnik jest niewidzialny i bezlitosny. Rodzina stara się stworzyć jej jak najlepsze warunki do leczenia i rehabilitacji. Regularnie odwiedzają ją lekarze neurolodzy i terapeuci zajęciowi. Wprowadzono specjalną dietę i program ćwiczeń, który ma spowolnić postęp choroby. Edyta, mimo trudności, wciąż wykazuje ogromną wolę walki. Kiedyś powiedziała do swojej wnuczki: nie chcę, żeby pamiętano mnie przez pryzmat choroby. Chcę, żeby zapamiętano, że kochałam swoją pracę i ludzi. Te słowa zapisane przez rodzinę stały się jej nieformalnym testamentem duchowym, wyrazem godności i siły, która nie znika nawet wtedy, gdy ciało i umysł zaczynają odmawiać posłuszeństwa. Znajomi mówią, że choć życie Edyty Wojtczak uległo radykalnej zmianie, wciąż jest w niej ta sama elegancja i ciepło, które czyniły ją tak wyjątkową. Nawet teraz, gdy choroba odbiera jej sprawność, potrafi uśmiechnąć się z wdzięcznością do tych, którzy przy niej trwają. W jej oczach widać wdzięczność, spokój i pewien rodzaj akceptacji. To wzruszający widok kobiety, która mimo wszystko pozostaje wierna sobie i wartościom, które reprezentowała przez całe życie. Cała Polska śledzi z troską każdy nowy komunikat o stanie zdrowia Edyty Wojtczak. Dla wielu to nie tylko legenda telewizji, ale także symbol pokolenia, które budowało polskie media z pasją, odpowiedzialnością i klasą. Dziś ta wielka dama ekranu potrzebuje naszego wsparcia, ciepłych myśli i pamięci.
W jej historii jest coś, co dotyka każdego przypomnienie, że nawet najjaśniejsze gwiazdy potrzebują światła innych, by wciąż świecić, choćby tylko w sercach tych, którzy nigdy o nich nie zapomnieli. Kiedy Edyta Wojtczak usłyszała od lekarzy, że jej stan zdrowia uległ pogorszeniu i że choroba ma charakter postępujący, cisza, która zapadła w gabinecie, zdawała się ciążyć jak ołów. Lekarz mówił spokojnie, używając naukowych określeń, ale każde słowo wbijało się w jej świadomość jak zimna igła. Będą dni lepsze i gorsze, ale proszę być przygotowaną na trudności, jakam powiedział. Wojtczak milczała, wpatrując się w swoje dłonie. Przez całe życie miała władzę nad słowem, potrafiła opanować emocje na antenie nawet w najtrudniejszych chwilach, lecz teraz słowa nie chciały się wydostać. Po raz pierwszy poczuła się bezsilna wobec rzeczywistości, która wymykała się spod kontroli. Po powrocie do domu zamknęła się w pokoju i długo siedziała przy oknie, wpatrując się w światła Warszawy. Tego wieczoru w jej oczach pojawiły się łzy, które starała się ukryć przed rodziną. Wiedziała, że choroba będzie od niej wymagać pokory i odwagi, jakiej nie musiała mieć nigdy wcześniej. Czuła strach, ale też coś, co przypominało żal, żal za tym, że czas, który zawsze potrafiła kontrolować na antenie, teraz wymykał się jej z rąk. Jej bliscy starali się ją pocieszyć, choć sami byli w szoku. Wnuczka, która często odwiedzała ją po pracy, wspominała, że tamtego dnia babcia wyglądała inaczej, jakby w jednej chwili postarzała się o kilka lat. Nie chciała rozmawiać o diagnozie, ale poprosiła o włączenie starego nagrania z jej występu podczas gali Telewizji Polskiej z lat 80. Siedziała przed ekranem w milczeniu, a gdy pojawił się jej dawny uśmiech sprzed dekad, uśmiechnęła się lekko i powiedziała: to jeszcze ja. Kiedy informacja o pogarszającym się stanie zdrowia Edyty Wojtczak dotarła do mediów, reakcja widzów była natychmiastowa. W ciągu kilku dni w mediach społecznościowych pojawiły się tysiące komentarzy, zdjęć i wspomnień. Ludzie pisali, że to dzięki niej uczyli się kultury słowa, że jej spokojny ton towarzyszył im w dzieciństwie, w chwilach, gdy w domach królował telewizor. Widzowie dziękowali jej za lata profesjonalizmu, za elegancję, za to, że była symbolem rzetelności w czasach, gdy słowo wypowiedziane w telewizji miało ogromne znaczenie. Wielu przyjaciół z dawnej telewizji odwiedzało ją, mimo że wizyty musiały być krótkie. Przynosili jej zdjęcia z dawnych czasów, wspominali anegdoty z planu, a w ich obecności na twarzy Edyty pojawiał się ten sam ciepły uśmiech, który znała cała Polska.
Była wdzięczna, że o niej nie zapomniano. W pewnym momencie nawet zażartowała, że tyle lat mówiła ludziom, co mają oglądać. A teraz to oni przypominają jej, że życie też warto dalej oglądać uważnie, z pokorą, z wdzięcznością. W środowisku medialnym narastała fala wsparcia. Dziennikarze młodego pokolenia organizowali akcje w internecie pod hasłem Pamiętamy o Edycie, publikując archiwalne nagrania i cytaty z jej wypowiedzi. W komentarzach dominowały słowa szacunku i wzruszenia. Jedna z młodych prezenterek napisała: Bez Edyty Wojtczak nie byłoby mnie tutaj. To ona pokazała nam, że kamera to nie scena, lecz odpowiedzialność. Rodzina Edyty przyznała, że to wsparcie ze strony fanów miało ogromne znaczenie dla jej stanu psychicznego. Wiedza, że wciąż jest potrzebna, że ludzie o niej myślą, dawała jej siłę, której brakowało po diagnozie. W momentach słabości wnuczka siadała obok niej i czytała kolejne listy z podziękowaniami. Edyta słuchała, czasem kiwała głową, czasem ściskała jej dłoń, a czasem po dłuższej chwili ciszy szeptała: Nie wiedziałam, że tyle dla nich znaczyłam. Ta świadomość, że przez dziesięciolecia była częścią życia milionów Polaków, zaczęła w niej budzić nowe emocje, wdzięczność, spokój, ale też wzruszenie, które niekiedy przeradzało się w łzy. Rodzina mówi, że od tamtej chwili coś w niej się zmieniło. Z kobiety przestraszonej diagnozą stała się osobą pogodzoną z losem, która codziennie szuka powodów, by się uśmiechnąć. Nie zawsze jest to łatwe, ale jak sama powiedziała jednemu z lekarzy, byłam głosem w telewizji, teraz chcę być głosem nadziei dla siebie i dla innych. Dziś Edyta Wojtczak żyje spokojnie, otoczona troską i miłością, a jej historia stała się symbolem siły ducha, pokory i wdzięczności. Dla milionów widzów, którzy wychowali się, słuchając jej głosu, pozostaje kimś wyjątkowym kobietą, która nawet w obliczu choroby wciąż potrafi być światłem dla innych. Zanim Edyta Wojtczak stała się jedną z najbardziej rozpoznawalnych twarzy polskiej telewizji, jej życie zawodowe toczyło się w zupełnie innym kierunku. Z wykształcenia ekonomistka, pracowała jako księgowa w Departamencie Uzbrojenia Dowództwa Sił Powietrznych. Była wtedy młodą kobietą o analitycznym umyśle, skrupulatną i odpowiedzialną. Nikt, nawet ona sama, nie przypuszczał, że kilka lat później stanie się ikoną polskich mediów. Przełom nastąpił w 1959 roku, kiedy Irena Dziedzic, legendarna dziennikarka i prowadząca programu Teleecho, zaproponowała jej udział w przesłuchaniu do nowo tworzonego zespołu Telewizji Polskiej. Wojtczak, choć początkowo niepewna, zdecydowała się spróbować. Jej głos, miękki, ciepły, a zarazem stanowczy, zachwycił komisję. Tak rozpoczęła się historia, która na zawsze zmieniła polskie media.
Od pierwszych dni pracy w Telewizji Polskiej wyróżniała się profesjonalizmem i elegancją. W czasach, gdy telewizja była jeszcze nowym medium, wymagała od siebie więcej niż ktokolwiek inny. W krótkim czasie zyskała opinię perfekcjonistki, która nigdy nie improwizuje, ale każde słowo waży z precyzją i spokojem. Widzowie pokochali jej naturalność i klasę. Przez wiele lat zapowiadała programy zarówno na pierwszym, jak i drugim kanale TVP, stając się nieodłącznym elementem wieczorów milionów Polaków. Jej charakterystyczny ton głosu kojarzył się z pewnością, kulturą i stabilnością, wartościami szczególnie cennymi w trudnych czasach. W latach 60. i 70. była obecna niemal w każdym domu. Prowadziła programy informacyjne, kulturalne i rozrywkowe, łącząc rzetelność dziennikarską z ciepłem, które sprawiało, że widzowie czuli, jakby znali ją osobiście. Szczególne uznanie zdobyła dzięki współprowadzeniu programów takich jak Wielokropek czy popularny cykl Dobry Wieczór. Tu Łódź, który stał się jednym z najchętniej oglądanych magazynów tamtych lat. W latach 80. po restrukturyzacji redakcji Studia 2 dołączyła do grona prowadzących ten niezwykle popularny blok rozrywkowy. Jej spokój, elegancja i umiejętność prowadzenia rozmów z największymi artystami uczyniły z niej wzór dla młodszych prezenterów. Nie sposób nie wspomnieć o tradycji, która przeszła do historii: coroczne zapowiedzi programów sylwestrowych i noworocznych. To właśnie Edyta Wojtczak wspólnie z Janem Suzinem rok po roku żegnała stary rok i witała nowy, składając widzom życzenia, które dla wielu stały się symbolem domowego ciepła i optymizmu. Ich duet był legendą pełen harmonii, wzajemnego szacunku i subtelnego humoru, który trafiał do każdego pokolenia. Oprócz pracy na antenie Edyta Wojtczak angażowała się również w organizację i prowadzenie prestiżowych wydarzeń kulturalnych. Była wielokrotną gospodynią Krajowego Festiwalu Piosenki Polskiej w Opolu, gdzie zapowiadała największe gwiazdy sceny, a także Międzynarodowego Festiwalu Piosenki Radzieckiej w Zielonej Górze, który w tamtych czasach gromadził publiczność z całego bloku wschodniego. Jej profesjonalizm i zdolność do utrzymania idealnej atmosfery sprawiały, że każdy festiwal, który współprowadziła, zyskiwał rangę i wyjątkowy klimat. Po niemal 4 dekadach w Telewizji Polskiej w 1996 roku Edyta Wojtczak zdecydowała się odejść z TVP. Nie oznaczało to jednak końca jej kariery. Wkrótce dołączyła do nowo powstałej stacji TVN, gdzie współtworzyła poranny magazyn i prowadziła autorski program Między kuchnią a salonem, format, który łączył tematykę społeczną, kulturalną i codzienną w ciepły, przystępny sposób.
Jej styl prowadzenia, pełen taktu i empatii, zyskał sympatię nowego pokolenia widzów, które znało ją dotąd głównie z archiwalnych nagrań. Nie ograniczała się jednak tylko do telewizji. W tym samym okresie rozpoczęła współpracę z Radiem Z, gdzie została gospodynią programu Vademecum. To doświadczenie pozwoliło jej powrócić do najczystszej formy komunikacji, słowa i głosu, które od zawsze były jej największą siłą. W 2005 roku po raz ostatni pojawiła się publicznie w reklamie Eurobanku, w której wykorzystano jej rozpoznawalny głos, symbol zaufania i elegancji. Za swoje zasługi została wielokrotnie nagrodzona. W 1943 roku otrzymała Nagrodę Komitetu do Spraw Radia i Telewizji. 4 lata później odznaczono ją Medalem Tysiąclecia Państwa Polskiego, a w 1969 roku odznaką Zasłużony dla Kultury oraz tytułem Warsowianki Roku. Te wyróżnienia potwierdzały jej pozycję jako jednej z najważniejszych postaci polskich mediów. W 2013 roku, już po zakończeniu kariery zawodowej, została uhonorowana Krzyżem Kawalerskim Orderu Odrodzenia Polski, Polonia Restituta za wybitne zasługi dla rozwoju telewizji publicznej oraz za działalność społeczną. Dziś, mimo że zdrowie nie pozwala jej już stanąć przed kamerą, Edyta Wojtczak pozostaje jedną z najbardziej szanowanych osobowości w historii polskich mediów. Jej styl, sposób mówienia, spokój i kultura osobista stały się punktem odniesienia dla kolejnych pokoleń dziennikarzy i prezenterów. W oczach publiczności to nie tylko kobieta z ekranu, to symbol czasu, w którym słowo miało wagę, a każdy gest i uśmiech znaczyły więcej niż 1000 dźwięków. Dziękujemy z całego serca wszystkim, którzy towarzyszyli nam w tej niezwykłej podróży przez życie i karierę Edyty Wojtczak, kobiety, której głos, elegancja i profesjonalizm na zawsze odmieniły oblicze polskiej telewizji. Jej historia to nie tylko opowieść o sukcesach, ale przede wszystkim o pasji, odpowiedzialności i oddaniu ludziom, dla których przez dziesięciolecia mówiła z ekranu z ciepłem i godnością. Dzięki niej całe pokolenia Polaków nauczyły się, że słowo ma moc, a kultura i szacunek to wartości, które nigdy nie wychodzą z mody. Dziś, gdy wspominamy jej wieloletnią służbę dla mediów i sztuki, czujemy ogromną wdzięczność za wszystko, co wniosła do naszego życia, za jej uśmiech, spokój i siłę, które inspirowały i wciąż inspirują. Edyta Wojtczak pozostaje symbolem klasy, kobiecego hartu ducha i autorytetu, który nie potrzebował głośnych słów, by poruszyć serca ludzi. Jeśli ta historia poruszyła cię tak jak nas, jeśli wierzysz, że warto ocalać pamięć o takich postaciach, które kształtowały polską kulturę, zostań z nami. Subskrybuj nasz kanał, aby nie przegapić kolejnych opowieści o legendach, które uczyniły świat mediów miejscem pełnym pasji i człowieczeństwa.
Kliknij dzwoneczek, podziel się tym materiałem, zostaw komentarz i razem budujmy wspólnotę ludzi, którzy doceniają to, co w życiu naprawdę trwałe dobro, sztukę i pamięć o tych, którzy tworzyli je z sercem. Dziękujemy, że jesteś z nami. Twoje wsparcie pozwala nam dalej opowiadać te piękne, prawdziwe historie.